Witam was, widzowie, jadę kosić małą łąkę. Kurde, zagadałem się i na krawężnik wjechałem. I ciekawe, ile już skosił Jacek, bo rano widziałem, jak wyjeżdża swoim Ursusem. Chyba coś się stało, bo już godzinę temu wyjechał, a tak mało skosił. Idę się przywitać i spytać, co się stało. Gdzie on chyba za traktorem. Cześć, Jacek, co się stało?
Cześć! Młody, od prawie godziny naprawiam ten jebany silnik. No wszystko się psuje, już nie wytrzymię i mi łeb pęknie.
To na razie. Miałem się go spytać, czy mi naprawi pług, ale jest wkurzony, to go bardziej nie będę wkurzał. Wsiadam do ciapka i nagram wam parę ujęć. O, widzę, że Ursusa naprawił. Co myślicie, co zrobić z drugą kosiarką? Naprawić ją, czy ją sprzedać? Napiszcie w komentarzach. I widzę, że znów stoi Jacek. Założę się, że teraz mu coś się stało z kosiarką.
Wciąż pamiętam tamten świat, świat 80. lat. Każdy chciał jak Limahl być, każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kicz dziś nie przeszkadza mi. Jones i Nicker Show dawali najlepszy show. Tears for Fears czy OMD. Jeszcze.